Cześć. Cześć. Witam was w Dumb Poradniki, odcinek 11. W tym poradniku pokażę wam, jak mieć śmieszną kamerkę na Discordzie. Dla przykładu Żywopłot tutaj ma włączoną kamerkę i to nie jest stream, to jest kamerka. Ale patrzcie, jaka śmieszna. Bardzo śmieszna kamerka, co nie? I <laughs> ja wam pokażę, jak taką kamerkę mieć. To pobiorę sobie jakąś kamerkę. Na przykład możecie użyć GIFa, albo film, albo nawet możecie użyć sobie, możecie zdjęcie użyć. To się robi z OBS-em, za pomocą OBS-a. Także wchodzicie w OBS-a, w źródłach obrazu dodajecie plus i dajecie źródło danych. Nie, anuluj. Dajecie chyba jednak źródło danych. Ok. Tak, jednak źródło danych. I tutaj wybieracie sobie wasz GIF, zdjęcie lub cokolwiek, co chcieliście. Ja tu mam... A czekaj, bo to się w GIFie nie zapisało. Czekaj. Ja to pobiorę. Open Original. Jak to się zapisuje?
O, w ten sposób. Zapisz. Mam nadzieję, że jest w gifie. Dalej jest imago. Dobra, chuj. Może zadziała. Nie zadziała. To pobiorę na szybko jakiś film, aby wam pokazać. Okej, to jest masny film, aby wam pokazać. Okej, dobra. Więc tak, tutaj wybieracie przeglądaj. Pobrane. Wybieracie film. Klikacie pętla, aby wam się zapętlawało. Ok. I klikacie uruchom kamerę wirtualną. Następnie na Discordzie zamieniacie tutaj kamerę ze swojej kamery na OBS Virtual Camera. Klikacie wideo. OBS streama zrobiłem. A nie. Okej, nieważne. Jeszcze nie. O tak, musicie rozciągnąć cały ekran. Czajcie co nie. I teraz klikacie wideo. I macie bardzo ładną kamerkę. Tak, to jest kamerka. To nie jest stream. Tu jest stream, tu jest wideo. I to jest kamerka. Co nie, fajna kamerka bardzo. Ale jak chcecie mieć zdjęcie, bo jak widzieliście to zdjęcie, to nie mogłem wybrać. Jest trochę słabe. Aby zrobić zdjęcie, wybieracie tutaj obraz. Klikacie OK. I tutaj po prostu wybieracie obraz. Czajcie. I tutaj chyba nawet GIF można wybrać, ale pewny nie jestem. Spróbuję. Mam nadzieję, że to się w GIFie zapisze. Zapisz.
Trwa pobieranie pliku, zamknij, a. Pobieraj dalej, zamknij to, chuj. Dobra, spierdalaj, dobra. I jak macie na pulpit, to przeglądaj. Wybieracie swój GIF, zdjęcie. Klikacie otwórz. O, jest, zajebiście. Dobra. Klikacie OK. Rozciągacie na cały ekran. Idealnie. Klikacie uruchom kamerę wirtualną. Upewnijcie się, że tutaj macie na pewno zaznaczone na OBS Virtual Camera, aby nie zrobić face reveal kolegom. I tada, wasza kamerka wygląda tak. Fajnie wygląda, prawda? Wiem, że fajnie wygląda. Piszcie w komentarzach, z czego mam robić poradniki. Myślę, że ten poradnik był bardzo superaśny i bardzo wam się podobał. Jestem tego w 100% pewien. Dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem. Do widzenia. Zostawcie suba.